Czy ty też czekasz na tę wielką korektę, a rynek wciąż bije kolejne rekordy? Uważaj, bo możesz się nie doczekać. Rynek wspina się właśnie po ścianie strachu, a największym lękiem inwestorów nie są spadki, ale to, że spadków w ogóle nie będzie. Zostań, a zdradzę Ci sekret tej giełdowej zagadki. Cześć, tu Inteligentne Handlowanie. Mamy 6 października 2025 roku, a to Wasza cotygodniowa analiza rynku, tym razem tygodnia 40. Zaczynamy! Ale zanim przejdziemy do wykresów, musicie zrozumieć jedno kluczowe zjawisko, które tłumaczy, dlaczego rynek zachowuje się tak, a nie inaczej. To tak zwana ściana strachu, Wall of Worry po angielsku. Wyobraźcie sobie, że na rynku jest mnóstwo gotówki na uboczu. Inwestorzy boją się, że jest za drogo. Czytają negatywne newsy i czekają na dużą korektę, żeby kupić taniej, ale korekta nie przychodzi. Zamiast tego rynek powoli, dzień po dniu pnie się w górę. W pewnym momencie strach przed spadkami zamienia się w strach przed ominięciem dalszych wzrostów. Tak zwane FOMO, o których mówiliśmy tutaj. No i co się dzieje? Inwestorzy zaczynają powoli kupować, podbijając ceny jeszcze wyżej. Rynek rośnie napędzany nie euforią, a ciągłym niedowierzeniem i strachem. To jest właśnie ściana strachu. A teraz zobaczmy, jak to wygląda w praktyce. Spójrzmy na tabelę trendów. W porównaniu do poprzedniego tygodnia wróciliśmy w pełni w zieleń. Euro, ropa, bitcoin i nasz WIG20. Wszystko zawróciło i są ponownie również w krótkoterminowych trendach wzrostowych. No oprócz ropy, ale do tego wrócimy zaraz. Teraz na razie do wykresa o bitcoinie. Bitcoin w trakcie wczorajszego dnia właśnie osiągnął nowe intradayowe historyczne maksimum, a MSCI World mocno odbił w zeszłym tygodniu, zyskując prawie 2,7%. I zaraz zobaczymy tu kolejne ATH. Co bardzo ważne, do wzrostów dołączyła wreszcie Europa. Euro Stoxx 50 po długiej konsolidacji wybił się w górę i również osiągnął nowe historyczne maksimum. W USA bez zmian, Hossa trwa w najlepsze. S&P 500 i Nasdaq 100 kontynuowały rajd w górę.
i ustalały nowe historyczne maksimum. Nasz WIG20 od 1 października wróciliśmy do trendu wzrostowego w pełni. Wygląda na to, że indeks jest niesiony przez globalną falę optymizmu. Złoto kontynuuje swój niesamowity trend. 6 tygodni wzrostu, blisko 4000 dolarów. Ropa spada, a euro konsoliduje. Wniosek jest więc jasny. Nie dajcie się zwieść nagłówkom o rekordach i nie czekajcie w nieskończoność na idealny moment. Rzeczywistość jest bardziej złożona, a rynek często rośnie właśnie wtedy, gdy najwięcej osób się tego boi. A jeśli chcesz co tydzień otrzymywać takie aktualne analizy i uczyć się czytać rynek, tak jak robią to profesjonaliści, koniecznie zasubskrybuj kanał Inteligentne Handlowanie i kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych odcinków. My mamy 4 odcinki w tygodniu i na pewno coś znajdziesz dla siebie. Dziękuję za zaufanie. Pamiętajcie, że ta analiza służy wyłącznie celom informacyjnym i nie stanowi porady inwestycyjnej. Dziękuję za Waszą uwagę. Nie walczcie z trendem i nie dajcie się sparaliżować strachem. Życzę Wam udanego tygodnia i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
I pamiętajcie, inteligentne handlowanie to podstawa.